Paweł, ty gałganie.
Widzicie?
Paweł, miałeś łopatę, czemu tego nie bijesz, jak mnie złapał? E, coś tu żyje.
Ja rozumiem, że ty niosłeś i ona... <laughs>
E, ogólnie...
Bye. Ina.
E.
Okej.
Dobra, przerzucę do storage'u.
<laughs>
No, użyj teraz go, użyj go teraz. Widzisz cokolwiek?
Okay. Ma zajse ekran, geniusze. Kurde.
No tak będę robić.
Powiem ci, że ja i tak tutaj... Aha, aha, nie będę pamiętał, jak sprawdzać, no nic nie widać.
Mhm.
Wow, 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 wow. Tam jest druga wieżyczka, tam są dwie wieżyczki. Nie patrzcie, nie patrzcie, nie patrzcie. Żyjesz?
Żyję, żyję, nie patrzyłem.
On stąd wyszedł, wow. I...
A tam?
Braker, okej. Okay. Się naprawiło. Czek. On przejdzie przez to, jedna osoba musi... Nie! Stój na razie i patrz na niego. Ja spróbuję skoczyć, co to na to gdzieś prosto było, nie?
Mhm.
Gdzie stoisz? Wejdź na tą drugą stronę. Dobra. Patrzysz? Okej, teraz ja skaczę.
Mhm.
Okej, raz, dwa, trzy. I, i, i nie wiem, czekaj, tu jest. Kurwa!
To.
Tu było jeszcze sporo rzeczy, nie?
Nie wiem, no tutaj nie było przejść.
U?
<laughs>
Nie było.
He.
What are you doing?
To było, podobno to się zamyka.
Co?
Mówię, że podobno to się zamyka.
O!
Ano? A to za każdym razem jak ktoś pod tym przejdzie spokojnie.
No to super.
Pa, pa!
Już nie przejdę!
<laughs>
Już nie przejdę!
To ja to zaniosę.
Geniusz, dzięki!
Kurwa.
Przejdziemy, patrz. Nie no, kurwa. Dobra. Czekaj. Nie podchodź.
Kurwa.
Nie no, tam coś jest, na pewno coś nic. A dobra, to on dalej żyje.
Założę maskę.
A.
Ja, spierdalaj.
Run? Uhuhu, ale mam adrenalinę.
Dlatego nie ufałem mu z tą maską.
Uh-oh. Wow.
Jo, to chyba nie znaczyło, że kogoś pierdolną, nie?
Żyjesz? Ale ty wiesz, co jest najlepsze? To wyszło i do mnie mówiło.
A to tak.
I, ale mówiło w głosie takiego, ja się zastanawiałem, czy ten, i to jeszcze zdanie takie sensowne.
Tak, bo... Bo to kopiuje zdania z tego moda.
Paweł, ty gałganie.
Widzicie?
Paweł, miałeś łopatę, czemu tego nie bijesz, jak mnie złapało? Tylko spierdoliłeś od razu.
Ty już byłeś martwy, że to pluło.
Opluło, obżygało.
Przecież to mnie trzymało, ja jeszcze żyłem.
U mnie wyglądało jakby cię, u mnie wyglądało jakby to na ciebie żygało.
No trzy...
No tak nie, o temat przemek.
No tak. Tak, ja trzy tiki przeżywam tego. Tam są trzy tiki. Lądujemy z powrotem na statek.
Ej, czekaj, bo nie mogę tego rzucić teraz.
On się zmieni, on się zmieni, jak nie może tego rzucić. Idź od razu wyskocz.
Nie mogę tego rzucić. Nie mogę rzucić.
On się zmieni, on się zmieni.
Stań w rogu.
Puszczaj to. Patrz, chyciło go!
O!
Spierdalamy!
Co mu się stało?
Zabiliśmy go! Już zabity, już zabity.
<laughs> On został obezwładniony.
No to, dobra, okej. Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Pod statkiem.
Eee...
Pod statkiem.
Kto został zapłodniony?
Czekaj. Wyjdźcie, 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 wyjdźcie!
Obezwładniony.
Patrzcie, zabiliście go, tak?
E, łopata, bijcie go!
Gdzie on jest?
No kurwa, obok ciebie! <laughs> Paweł, twoja prawa!
Za tobą! Paweł, za tobą.
Nie widzę go.
No tu, za, za moim głosem! Chycił lawera! Dobra, leży.
Chyba już nie udaje. Dobra, idziemy. Nie żyje. Już by powstał. Lawer?
To!
Czemu nie możesz się ruszać?
Ja już idę na górę.
Nie stoisz.
Nie, stoisz w miejscu.
Serio?
Dobra, to wejdzie do Fire Exita i go przeteleportuje.
Oczywiście mnie... E, coś tu żyje.
Ja rozumiem, że ty niosłeś i ona... <laughs>
E, ogólnie to są drzwi otwarte już, więc coś tu łazi z łopaty.
Nawet nie wiesz, jak to u mnie wygląda.
No słyszę jak napier... Dobra, spierdalamy stąd pająk.
A możemy go zabić. Najgorsze jest to, że ja lawera nie widzę.
No ja też. Lawer, zabij go. Jest tu lawer?
Ja pro... Nie wiem, ja proponuję go zabić.
Kogo?
Lawera.
A czemu?
No bo ja nie widzę jego ciała, nie wiem, gdzie on jest.
Pawełku. Załóż to. <laughs> Żartuję to.
Ej, kto wziął maskę stąd?
Klarek, a kto mógł wziąć?
Ale nie zdążyłem.
Nie, bo szklarek przyniósł swoją. Startuj! Kurwa, nie wiem co to było.
Robert! Jestem kur...
Lawer wziął? Lawer wziął, startujcie!
Zabij dupa!
No czemu mnie zabił? Czemu on mnie zabił?
Co się stało? Co się stało?
By...
Gdzie on jest? Bo u mnie jest niewidzialny.
Niewidzialny był.
Wiem.
Jebany troll.
No.
Ale w ogóle to było takie... A zobaczę na chwilę, założę, zobaczę, da się założyć maskę. W tym momencie ktoś puścił misję. Takie well, well, well.
Klarek, czemu mnie zajebałeś, debilu?
To nie ja cię zabiłem!
To ty, Szklarek, to ty.
No jak, byliśmy na statku i dostałem od łopaty i patrzysz, Klarek lata z, z łopatą.
No przecież to był niewidzialny rower.
Nawet odwróciłem się i to byłeś ty.
Nie dostałeś z łopaty, przyrzekam ci.
No, on na, nagranie mam.
Siedziałem z wami na statku i gadacie, że mnie nie widać.
Nagranie mam, że mnie zabiłeś.
Ja wbiłem w powietrze.
No, jeszcze się przyznaję, no.
<laughs>
Bo to wcale nie bije A O E, to...
O Boże!
Co?
Bo to wcale nie bije A O E, nie?
Eclipse, Eclipse, Eclipse!
Ale co?
Cicho.
Nie żyje falafel.
Tam chyba Tritan stoi, ale może mi się wydawać. Ma ktoś łopatę, poż...
Falafel nie żyje.
Paweł, pierdalaj mu.
Tak. Death penalty dwadzieścia procent per death penalty dwadzieścia procent, no. Powinno ten.
Szklarz, zostaw to, to było specjalnie ukryte. Zostaw to.
Dobra, kurwa, gdzie jest włącznik światła?
Nie zostawiłeś tego.
Gdzie mamy latarek?
Zostawiłem, patrz. A, ci wezmę.
No, no nie. Gdzie teraz jest maska, powiedz mi?
Wyrzuciłem.
Brawo.
Znowu pod mapę wpadła. Nie mam tak.
Dobra, chodźmy wszyscy.
Paweł co pilnuje, żeby maski nikt nie wziął.
Jak ktoś bierze maskę, od razu zostaje. Za karę. Jestem strażnikiem maski.
E, nie, nie, ej, ej, dobra, Paweł.
Tu jest łopata, bierzesz, idziesz ze mną.
Nie. Jest lód od razu na wejściu. Mi.
Czekaj, bo tu ponoć jak jest zagrożenie, to wchodzi. Hmm. To kto umarł tam na środku?
Tylko zostawię latarek.
O!
Uważaj!
Eee, zgaduję, że ten Dario coś tam.
Trafiło mnie.
Dobra, let's go. O kurwa, loczkę!
Koło nas.
Dobra, e, e, e.
E, tutaj będzie pilnował.
Wstawać tutaj, wstawać tutaj. Kto zabrał maskę? Komu wpierdzielić?
Szklarz.
A nie, dobra, leż.
Widziałem, jak odkładam. <laughs>
Na górze.
Róże na dole fiołki.
Nie.
Ej.
Nie.
O, to jest umarł.
Nie.
Nie.
O, tkani. E, kogo?
Kogo zjadł?
E, maska idzie.
Jak maska idzie?
Nie wiem, ktoś na górze łazi.
Jak jak wafel był tu dopiero co?
Pomarańczowy. No nie.
Ale ktoś tam idzie, no.
Dobra, hasło to będzie...
Maska! Maska, maska.
To kurwa ubrał maskę!
Falafel, falafel, to jest falafel.
No i Paweł, widzisz, na falafelowi nie możesz ufać.
Shit, ten pająk jakoś przez niego będzie trzeba przejść.
No. Ale jesteśmy w dupie.
Skaczemy, skaczę, ja skaczę.
Ja mam łopatę, nie?
Dawaj, Jolo!
Więc... Chodź tutaj, chodź tutaj, chodź tutaj. Leży! Wygrałem!
Jak wygrałeś? Dobra, Paweł... Paweł...
Czemu ten tytan jest na schodach? Co wy zrobiliście? Fuck, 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 umrę!
Jak ja mam to przeżyć? Jest czyste przejście? Nie.
Jest na mnie zagrowany, jest na mnie zagrowany. Chodź, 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 jest na mnie zagrowany.
Na pewno?
Biegnij, Paweł, biegnij!
Dobra, teraz jest czas.
Tak.
Na mnie jest zagrowany.
Dawaj!
Nie, na mnie, na mnie, na mnie, na mnie.
Uhuhu, ale adrenalina.
Startujemy, startujemy.
Dobra, startujcie, startujcie, bo jestem zbliżaniem.
Fuck!
Kogo dorwał?
Słab.
Rap. <laughs> Wielka akcja ratownicza Pawła i przychodzi raptor i go i tak wpierdala.
Jestem, jeszcze żyję.
Nie! Cluster jest odpalony. Na mnie? Na mnie? Na tobie. Ja myślałem, że ty po rzeczy idziesz, że ty takie marne rzeczy przynosisz.
Mamy. Dobra, masz rację.
Bye. Różnie. E, czy wy też słyszeliście Jestera, czy tylko ja go słyszałem?
Weź.
A jak już Winchester?
Takie tu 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 tu. Takie głośne tup tupy.
Przed chwilą był. Też słyszałem.
No i mnie dziwi, że teraz cicho jest, aż podejrzane.
Także może być ciekawie.
Jest na górze, jest na górze! Uhuhuhu. <laughs>
Co zombie?
Znaczy, albo jest zombie, albo się zgubił. Zakładam, że się zgubił. Zobacz, gdzie nie się porusza, widzisz?
Jak się robi dużo trzysta sześćdziesiąt, to jest zombie.
Jak się robi? Czekaj, powitamy go.
Dobra, gdzie są łopaty? E, jest zombie.
<laughs> Ha, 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 ha.
To zostało teraz trzy na statku, więc coście kupili, kurwa? Jedną łopatę? Może być.
Jak teraz to jest inne sterowanie w ogóle?
Fajny.
Też mu nie ufasz?
No ja już to miałem, to pa...
Ohoho. Jo.
<laughs>
Ja dalej to trzymam? Ja nawet nie wiem.
Dobra, Freakman, bierz łopatę. Tak.
Tak.
A powinienem?
Freakman, bierz łopatę.
Mam.
Nie widzi łopaty w tym momencie.
A łopaty nie widzę.
No to chodź.
<laughs>
<laughs>
To jest tytan?
Zajebiste.
Bo nawet nie wiem, czy dobrze idę. O, schody.
Tak.
Dobrze, dobrze, dobrze.
O, stój, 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 stój.
Hmm.
Idziemy. Dobrze, to są barierki, bo już mi się wyjebał.
Hmm.
Poświeć mi.
Kurwa, znowu!
Okej.
Ej, słyszysz lawera?
Nie, ale to jest raptor pod nami.
Nie wiem, pierdolę. Mamy tu chuj jeszcze i temu do zgarnięcia. No muszę sprawdzić, mogę. Czy na statku coś się... O, sprawdzę, dobra. Paweł,
To, jeszcze żyję, widzę wszystko.
możesz ją puścić?
Nie.
Możesz ją puścić?
Ale trzymasz lewy?
To, to już go, jego za chwilę, jak już nie
Nie, już nie trzymam
Tak.
może puścić.
lewego. Czekajcie, stanę wam tutaj w rogu.
Umrzesz jak ten. Dobra, biorę Zepgana. Lądujemy.
A!
No bo teraz ty będziesz miał ciągle ją założoną, dopóki nie wylądujemy.
Aha, no.
No.
A słyszycie te dźwięki? A czemu oni poszli, jak potrzebuję łopaty? O. <laughs> O, au. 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 No. Jeszcze nie zostałem zombie, już mnie zabili. A, nie zostałem zombie. A szklarek nie żyje.
Wiecie, że szklarek się zmienił, nie?
Też założyłeś maskę.
O. No ich wszystkich pozabijać. O, jest. Mi się takiego...
Czekaj, czekaj, nie dobijaj.
<laughs> Jakie to jest fajne znęcanie się.
Kurwa, stanie drugi raz. Jest tu blisko. Nie ruszaj się.
Czekaj. To ty teraz to powiedziałeś, czy nie?
Widzi!
No, jest
Lfafel, ty byś ty miałeś ten pistolet.
Co?
Ale nie miałem go ze sobą.
Aha.
Dobra, e, czemu on nie żyje?
A, bo to była mina, to ogólnie... A, czego?
To się tak skradasz tam, ułomie.
To ci pierdolę od miny.
<laughs>